Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Żaneta, jestem P R-owcem i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy warto dbać o wizerunek, czy te kryzysy, które miały miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jakoś wpłynęły na osoby, których dotyczyły.
Wogóle Poland.
Kryzys w ogóle Poland to był jeden z pierwszych kryzysów w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a na pewno bardzo poważny kryzys wizerunkowy. Jeżeli chcecie wiedzieć, o co tam chodziło, to odsyłam Was do, e, moich dwóch filmów, które na ten temat nagrałam. W skrócie powiem tylko, że w ogóle Poland nagrało film na temat Weroniki Sowy, Wersow. Nagrali film odnośnie zdjęcia, które Weronika skopiowała jeden do jeden od zagranicznej modelki i nie oznaczyła tego zdjęcia, a potem dziwnie zaczęła się tłumaczyć. Filmy na ten temat nagrywały też inne kanały, między innymi Sylwester Wardęga i w ogóle Poland zarzuciło Wardędze, że skopiował od nich ten film, jak to sami ujęli, spisał od nich pracę domową. W związku z tym opublikowali film, e, który nazwał się W ogóle Poland to hipokryci, gdzie odnosili się do różnych zarzutów na swój temat, między innymi atakując Wardęgę. Ten film już omówiłam, więc nie będę go omawiać. Wardęga odpowiedział, e, jednym filmem, e, potem, e, odpowiedział na kolejne zarzuty w ogóle Poland drugim filmem. Wyszło po prostu na to, że w ogóle Poland robią to, za co krytykują innych twórców. Nie byli w stanie przyznać się do błędu, nie byli w stanie prawdziwie przeprosić, ponieważ finalnie opublikowali oświadczenie na swojej stronie, które potem zmienili i było tam tylko jedno słowo przepraszam. Natomiast na swoim koncie na Facebooku Adam opublikował bardzo długie oświadczenie na temat tego, jak bardzo ma gdzieś całą tę sytuację. No i jak to wpłynęło na wizerunek, jak to wpłynęło na liczby, bo warto pamiętać, że na YouTubie liczby, zresztą nie tylko na YouTubie, w mediach społecznościowych, liczby wiele nam mówią. W ogóle Poland miało w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy subskrybentów. Teraz Mają dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy subskrybentów. To znaczy, że przez cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy tych subskrypcji im ubyło, co zresztą pokazują, e, statystyki na Social Blade'zie i, i te statystyki pokazują, że w ciągu roku około dwunastu tysięcy subskrybentów im odeszło. Natomiast ich content jest podobny do tego, co robili przed kryzysem wizerunkowym. W związku z tym, że kryzys trwał głównie na YouTubie, no bo tam się pojawiały filmy, tam się pojawiały wymiany zdań, tam ludzie mm, mogli komentować, to oceniamy sobie głównie ich kanał na YouTubie, który ewidentnie pokazuje, że jest spadek, e, spadek subskrybentów, spadek wyświetleń. Czy ten kryzys wizerunkowy czegoś nauczył w ogóle Poland? Wydaje mi się, że nie do końca, ponieważ mam takie poczucie, e, że oni wciąż myślą o tym, że nastąpiła jakaś wielka nagonka na nich. I przez tę nagonkę, która była, ludzie się częściowo od nich odwrócili. Dlaczego tak myślę? Widziałam mm, przy sytuacji z Mają Staśko, o której będziemy, e, też mówić, ym, w ogóle Poland okazało Mai Staśko wsparcie i pojawił się od nich komentarz na Insta Stories, że oni wiedzą, co to znaczy, kiedy na kogoś jest nagonka. To jest moja interpretacja, bo nie pamiętam tego do końca, nie zrobiłam wtedy, e, screena. Oznacza to, że nie za bardzo wyciągnęli wnioski z tego, co wtedy się wydarzyło i że nie do końca czują, dlaczego to się wydarzyło. I to jest przykre, biorąc pod uwagę ich karierę i to, że bardzo często doradzali właśnie innym twórcom, gwiazdom, jak powinny się zachować w danej sytuacji, a zrobili zupełnie, e, zupełnie odwrotnie. I to, co jest ważne przy kryzysach, moi drodzy, to, co jest ważne przy kryzysach, mamy kryzys wizerunkowy i po co w ogóle ten kryzys wizerunkowy rozwiązywać? Oczywiście, żeby nie dopuścić do tego, że nasi odbiorcy utracą do nas zaufanie. Więc jakie grupy odbiorców są przy komunikacji kryzysowej ważne? Musimy zdać sobie sprawę, że zawsze czy firma, czy osoba publiczna ma swój fanbase, tak? Jest to grupa odbiorców, która niezależnie od tego, co się wydarzy, niezależnie od tego, co ktoś zrobi, zawsze będzie stała murem za tą osobą, za firmą. I to jest taka grupa, która po prostu będzie naszym wsparciem i wiemy, że będzie. No więc nie na tej grupie się przy kryzysach powinniśmy skupiać. Druga grupa to są osoby, które nas nie lubią. Nie lubią z różnych powodów I nic nie zmieni raczej ich zdania na nasz temat. Po prostu nas nie lubią. I do tej grupy wrzuciłabym i osoby, które na-, nas nie lubią, ale jakby merytorycznie nam o tym mówią, ale też hejterów, którzy nie lubią nas, bo tak. Kolejną grupą są osoby nieprzekonane, to znaczy, że ani nas nie lubią, ani nas lubią, ale mają taki neutralny stosunek i są otwarte na komunikację. Więc to jest grupa, do której powinniśmy, na której powinniśmy się skupić, żeby ją przy kryzysach do siebie przekonać. E, no i grupa potencjalnych osób, które nas jeszcze nie znają, ale poprzez naszą komunikację, to jak będziemy na kryzys reagować, będą właśnie w stanie, mm, też nas poprzeć. I to jest kolejna grupa. Czyli przy kryzysach wizerunkowych ważne, żebyśmy się skupili na tych nieprzekonanych i tak poprowadzili ten kryzys, który sprawi, że ich argumentacja jest dla mnie okej, daję łapkę w górę. Przy kryzysie w ogóle Poland, no nie dość, że nie przekonało niezdecydowanych, zraziło też do siebie ten fanbase, część, e, część ich fanów. I to jest tak ciekawe, żeby tak poprowadzić kryzys, że nie dość, że nie przekonujemy nowe osoby, to jeszcze tracimy naszych fanów. Oni to zrobili między innymi przez to, że zamknęli grupę w ogóle Poland w Facebooku, grupę, e, ona się chyba nazywała w ogóle Hyde Park, coś takiego. No i to bardzo się nie spodobało ich fanom. E, zresztą no, oni tam też, e, blokowali komentarze, usuwali komentarze z YouTube'a, które były merytoryczne, jedynie po prostu osoby na przykład wspierające pisały te merytoryczne, acz negatywne komentarze na temat ich zachowania. Oni takie komentarze usuwali. To też się fanom nie podobało. Więc cały kryzys poprowadzili źle, ale o tym już sobie mówiliśmy. I po roku nie ma u nich żadnej refleksji, tak mi się wydaje. Bo gdyby ta refleksja była, to przy Mai Staśko nie pisaliby o sobie, że no my wiemy, jak to jest, kiedy jest na kogoś nagonka w internecie. Więc czy ten kryzys wizerunkowy wyszedł im na dobre? Nie. Mają spadki liczbowe, a przecież z tego się utrzymują. No też nie oszukujmy się, zarabiają na YouTubie i na mediach społecznościowych, więc w ich przypadku kryzys wizerunkowy zdecydowanie wpłynął na ich postrzeganie. Ekipa i Wersow. To nie był łatwy rok ani dla ekipy, ani dla Weroniki Sowy, dziewczyny Karola Wiśniewskiego. Większość z nas, myślę, w internecie słyszała o tym, jakie wpadki miała Weronika Sowa. Tę sytuację naświetlił nie kto inny niż Sylwester Wardęga. No i ta sytuacja z logo działa się w tym samym czasie, kiedy w stosunku do ekipy również kilka zarzutów padło.
Również z ust Sylwestra Wardęgi między innymi. Więc oni wspólnie zdecydowali się nagrać film, w którym wyjaśniają te wszystkie sytuacje. Jeżeli chodzi o Weronikę i, i kwestię logo, ona nadal nie jest wyjaśniona, w sensie Weronika, a właściwie jej prawnicy są w kontakcie z studiem, które tę grafikę zrobiło. Studio to jest we Francji. Natomiast to już trwa bardzo długo, to trwa kilka miesięcy i nie ma rozwiązania tej sytuacji. W sensie nie wiadomo, czy Weronika może tę grafikę kupić, czy nie może, czy jakąś rekompensatę za jej używanie ma zapłacić. Trwają negocjacje. W związku z tym, że te negocjacje trwają bardzo długo, to podejrzewam, że kwota, którą sobie zażyczyło studio, jest niemała, bo gdyby była mała, to zapewne zostałaby zapłacona i sprawa byłaby rozwiązana. A tak trwają negocjacje, no bo studio pewnie zorientowało się, że to nie jest jakaś mała influencerka, tylko jest to potężna polska influencerka z milionowymi zasięgami, a co za tym idzie, z dużymi przychodami. Czy ten kryzys wizerunkowy wpłynął na Weronikę? I tak jak przy W ogóle Poland, ym, Weronika ma swój fanbase, który będzie niezależnie od tego, co się stanie, y, będzie za nią po prostu stał i nie pozwoli jej skrzywdzić. Tylko że Weroniki fanbase to są młodzi ludzie, pewnie głównie dziewczynki, bardzo młode, w okolicach dziesięciu lat, myślę, że nawet troszeczkę mniej. A przez starszych odbiorców Weronika już zawsze będzie kojarzona z tymi kryzysami, z tymi nieudolnymi tłumaczeniami, z tym, że przywłaszczyła sobie czyjąś grafikę i nie czuła potrzeby, nie czuła potrzeby dowiedzenia się, czy tak można, czy nie. I, i już zawsze będą się pojawiać te komentarze właśnie odnośnie logo. Pokazuję Wam się screen, który zrobiłam kilka dni temu i Weronika wypowiada się na temat właśnie dramy. I zauważcie, że ona pisze o hejterskich komentarzach. Tak, dostawała hejterskie komentarze, ale było mnóstwo merytorycznych też komentarzy na ten temat. I sam fakt, że Weronika zrównuje mm, wszystkich i wszystkie komentarze do hejterskich, pokazuje, że nie do końca jednak zdaje sobie sprawę z tego, co się wydarzyło i jaki to może mieć dla niej skutek. Naprawdę Mam takie poczucie, że gdzieś żyje w swojej bańce i myśli sobie, że też została po prostu zaatakowana przez tych hejterów, a, a to nie wyglądało tak do końca. Dlatego też wydaje mi się, że dopóki ona nie zrozumie tego, co się wydarzyło, to nie ma szans na jakieś e, większe przemyślenia i większe e, zastanowienie się nad tym, co ja robię i w jakim kierunku chcę iść. Zauważcie też, że bardzo się zmienił stosunek odbiorców do całej ekipy. Kiedyś wszystko, co robiła ekipa, było przyjmowane pocałowaniem ręki, że tak powiem. A teraz wszystko jest sprawdzane, jest komentowane, ich content jest komentowany w duży sposób negatywnie. Content Marty Błoch-Murcik, content Marcysi Trąby bardzo często jest po prostu negatywnie komentowany, że im się nie chce, Minimajka i że jedyne osoby, które w ekipie robią jakiś dobry content, to jest Poczciwy Krzychu, Jakub Patecki. Więc ekipa jest na cenzurowanym. I też ich współpracę, ich produkty są sprawdzane. Przecież produkty Weroniki, mm, ludzie sprawdzają, czy one skąd pochodzą, czy nie ma ich zamienników na AliExpress, nie zostały kupione i po prostu wrzucone logo. Oni są sprawdzani. Dlaczego? Dlatego, że ludzie stracili do nich zaufanie. I to jest najgorsze, co można uzyskać poprzez kryzysy wizerunkowe. Bo to znaczy, że nie odbudowali tego zaufania. To znaczy, że ich tłumaczenia nie przekonały ludzi. Tylko chyba najgorsze w tym wszystkim jest to, że oni nie do końca przyjmują te merytoryczne komentarze i nie do końca zastanawiają się nad tym, co się właściwie wokół nich dzieje. W przypadku Weroniki nie ma spadku liczby subskrybentów, obserwatorów, ale Weronika i jej działania są takim synonimem wpadki i przez starszych odbiorców po prostu będą się z tym kojarzyć. Zresztą pod każdym filmem pojawiają się komentarze, co z logo. I będą się pojawiać, dopóki ta sprawa nie zostanie rozwiązana. Żabka kontra Frog Shop Posting i inspiracja Żabki kontentem Wioli, o którym też mówiłam, więc zapraszam Was do obejrzenia, jeżeli jesteście ciekawi. Czy ten kryzys wpłynął na Żabkę?
Nie. Czy ludzie przestali tam kupować? Nie. Czy będą o tym pamiętać? Pewnie tak, w sensie głównie młodzi ludzie w mediach, którzy siedzą mocno w mediach społecznościowych, no bo tu się kryzys rozegrał. I to jest jeden z takich kryzysów, w którym marka nie ucierpiała za bardzo, a bardziej ucierpiała agencja, która tę markę obsługiwała, ponieważ to ona była odpowiedzialna za tę komunikację i też potem za komunikację kryzysową. No i ta komunikacja kryzysowa nie do końca im wyszła, ponieważ ludzie no, komentowali całą sytuację w sposób jednoznacznie negatywny. Najlepiej na tym wyszła oczywiście Wiola, której przyrost subskrybentów, obserwatorów na Instagramie był bardzo duży. Wiola ma teraz prawie dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, natomiast ona nie prowadzi tego konta. Konto od września nie ma żadnego nowego posta. Wiola tylko udziela się na Insta Stories. Również gdzieś tam są jakieś nawiązania do żab, ale już nie do żabki, raczej do zwierząt i udostępnia jakieś po prostu zabawne memy. Więc sytuacja po prostu nie wpłynęła na żabkę w żaden większy sposób, chociaż pewnie młodzi ludzie, którzy w internetach siedzą, będą tę sprawę kojarzyli. Przede wszystkim warto zaznaczyć, że po tym kryzysie oni zaczęli zmieniać grafiki tego stylu, który chcieli wprowadzić, na spokojniejsze, więc zdecydowanie też wyciągnęli wnioski, żeby jednak nie kontynuować tego memiarskiego stylu, tylko znaleźli, mm, znaleźli inny. Maja Staśko. Kolejny kryzys wizerunkowy to Maja Staśko i ja mm, mówiłam o niej w kontekście tego nieszczęsnego rzutu burgerem i, i tym, co Maja na filmie o, o Macie pokazała. Natomiast Maja miała niezbyt dobrą serię w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, o czym ja mówiłam i miałam takie wrażenie, że ona wiele srok, o, wiele srok chce złapać za ogon, chce się na każdy temat wypowiadać i być ekspertem w każdym temacie. Dlatego nawet ja w tym filmie mówiłam, że może warto, żeby ona się skupiła na tym, z czego się wywodzi i, i na czym chyba na początku chciała się skupiać. Więc wizerunek Mai Staśko w polskim internecie, jak sobie wejdziecie w, w komentarze na YouTubie, no nie jest najlepszy. Natomiast e, Maja Staśko od tej afery przestała właściwie prowadzić komentary na YouTubie. Skupiła się na innych rzeczach. Potem był kryzys związany z granicą Polską i Maja też tam pojechała, żeby pomagać. I ona, mam wrażenie, że trochę wyciągnęła wnioski z tego, co się działo wokół niej. Bo jak sobie wejdziecie na jej Instagram, czyli główny kanał, w którym Maja prowadzi swoją komunikację, no to jest mnóstwo e, tych treści, z których ona się wywodziła, mnóstwo feministycznych treści, treści związanych z pomaganiem, czyli to jest ten core jej działalności, który ona prowadziła. Chciała większego rozgłosu, więc robiła to komentary. To jej nie wyszło. Wizerunkowo absolutnie nie. I chyba zastanowiła się nad tym, że może nie warto być wszędzie i y, mówić o wszystkim. I z powrotem wróciła do tych swoich korzeni. Według mnie jest to bardzo dobra decyzja, że się na tym skupiła i mimo, że może budzi to mniej emocji, a co za tym idzie, zasięgi są mniejsze, to dla jej wizerunku naprawdę i dla jej działalności de facto wydaje mi się, że to jest najlepsze wyjście. Maja ma prawie dziewięćdziesiąt cztery, prawie dziewięćdziesiąt cztery tysiące obserwujących, bo miała ten etap komentarzy, miała etap zajmowania się influencerami, więc ludzie do niej przychodzili, bo byli tym tematem zainteresowani. Po czym Maja już nie tworzy takich treści, przynajmniej na ten moment, więc ci obserwujący od niej odchodzą. To jest cena, którą trzeba gdzieś tam zapłacić za zmianę, za zmianę kontentu, ale wydaje mi się, że finalnie to jest naprawdę dobra decyzja, żeby Maja po prostu wróciła do korzeni jakby swojej działalności. Wydaje mi się, że to wpłynie najlepiej na jej wizerunek i też na treści, które tworzy. Moi drodzy, tak podsumowując sobie te kryzysy, to oczywiście nie są wszystkie kryzysy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Może zrobimy drugą część. Jeżeli chcielibyście o jakichś kryzysach posłuchać, to napiszcie mi o tym w komentarzu. Ale podsumowując te kryzysy, co one pokazują? Prawda, mamy w zestawieniu jedną firmę, ale ta firma wyszła z tego kryzysu obronną ręką, a w pozostałych sytuacjach ludzie będą jeszcze długo pamiętać, że coś miało miejsce. Tak jak w przypadku Weroniki Sowy, w przypadku w ogóle Poland, w przypadku Mai Staśko. Ludzie po prostu będą pamiętać, będą mieć ten kryzys w głowie. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że do marki osobistej, do danej osoby jesteśmy przywiązani i emocjonalnie nastawieni. Dlatego też ciężej nam jakieś kryzysy zapomnieć czy wybaczać.
Dlatego też tak ważne jest, żeby ta komunikacja kryzysowa była poprowadzona dobrze. Natomiast firmie łatwiej jest coś wybaczyć, jeżeli ta komunikacja oczywiście też musi być dobrze poprowadzona, ale mamy mniejszy emocjonalny do tego stosunek, więc nie będziemy aż tak długo rozpamiętywać tych sytuacji. A co Wy na ten temat uważacie? Dajcie znać, ja z chęcią Wasze komentarze poczytam. Dziękuję, że byliście razem ze mną w świecie widzianym okiem P R-owca.